Pan Tomasz Marzec z, z, z ZIS, krakowski ZIS, czyli można powiedzieć firma odpowiedzialna za to, jak działa infrastruktura na, na tych obiektach miejskich. No, już pana prezydenta pytaliśmy o perspektywę wymiany telebimów na stadionie miejskim. Pan pewnie wie coś więcej na ten temat, chociaż ogólnie pan prezydent nam udzielił politycznej odpowiedzi.
Wiemy, że jest taka potrzeba. Rozmawiamy na bieżąco z klubem też na temat innych rzeczy, które bądź teraz, bądź za chwilę będą potrzebne do modernizacji, więc to jest jeden z punktów, który, który na pewno jest na naszej liście potrzeb. I dzisiaj jakby patrzymy na możliwości finansowe, które możemy przeznaczyć na taką inwestycję i również zbieramy oferty, żebyśmy byli przygotowani w razie pozyskania jakichś środków finansowych, aby taką inwestycję zrobić.
Czyli z tej odpowiedzi zrozumiałem, że to się nie wydarzy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Nigdy nie mów nigdy.
Okej.
Panie dyrektorze, ten stadion już ma piętnaście lat i mody się zmieniają. piętnaście lat temu wchodziła taka moda na takie mozaiki na trybunach z krzeseł. No, wolą kibiców w Krakowie było, żeby zostało po staremu. Natomiast teraz myślę, że, że, że ta odpowiedź byłaby inna. Czy, czy taka no, drobna rzecz, jak nie wiem, poprzestawianie tych krzesełek w mozaikę, takie odświeżenie tego, tego wizerunku stadionu gdzieś jest rozpatrywane?
Znaczy tu z, przypomnę, że operatorem stadionu jest Klub Cracovia, więc to jest w ramach ich działań takie, takie zmiany, oczywiście za zgodą Zarządu Infrastruktury Sportowej, ale tu w takim przypadku uważam, że jeżeli jest taka chęć i potrzeba po zwróceniu się przez klub do ZIS-u, taka zgoda będzie, ale to jest zadanie klubu.
Czyli rozumiem, róbcie co chcecie, jeżeli macie na to pieniądze, czy
Ale z, źle pan odczytuje to, co powiedziałem.
nie? No.
E, powiedziałem, że to są zadania klubu. Oczywiście musi e, wystąpić o zgodę do Zarządu Infrastruktury Sportowej na takie e, działania, e, ale no to nie jest rzecz, która może wpłynąć na funkcjonowanie obiektu. No to bardziej jest sprawa wizualna, więc jeżeli takie jest zapotrzebowanie kibiców, to ja tu e, szczerze nie widzę problemów, ale to jest zadanie klubu.
Jasne, ale z finansu, miasto jako właściciel...
Znaczy tu mówi pan o przeniesieniu krzesełek, więc to nie są żadne koszty, więc sądzę, że
Nie, nie, wie pan, to jest... Tak?
Jakieś są.
są, są konserwatorzy na obiekcie, którzy mogą to zrobić.
Aha. Rozumiem, czyli w ten sposób. No, jasne.
Jasne. Pa, pa, panie dyrektorze, rozmawialiśmy też jeszcze przy okazji z panem prezydentem na temat sytuacji na lodowisku. Tam właśnie sytuacja związana z tym, czy, czy K S Cracovia S A, która wciąż formalnie jest operatorem, czy ten operator się zmieni, no to jest pewnie Kwestia rozmowy trzech stron, bo jeśli Cracovia zawnioskuje do miasta, że chciałaby zmienić, żeby to Cracovia Hokej była operatorem, to pewnie ta sprawa się przeprowadzi, ale rozmawialiśmy na temat albo, albo może, może, że zostanie. Natomiast chciałem zapytać o tą kwestię modernizacji, bo dowiedzieliśmy się, że ten proces, niezależnie od tego, jak ta decyzja operator, kto będzie operatorem, zostanie rozstrzygnięta, to jest perspektywa modernizacji. O jakim czasookresie rozmawiamy?
Zdecydowanie, ale to nie tyczy się tylko lodowiska, bo my patrzymy na każdy obiekt i patrzymy również na możliwości zewnętrznych dofinansowań, które możemy pozyskać. Pojawił się konkurs w ministerstwie na remonty i modernizację lodowisk i z tego programu skorzystaliśmy. Napisaliśmy wniosek, czekamy w tym momencie na rozpatrzenie. I gdy uzyskamy te dofinansowanie, będzie możliwość rozpoczęcia pracy, aby znaleźć dodatkowe środki w budżecie miasta, aby tę, ten wkład własny móc też wnieść, bo bez tego jakby tej inwestycji nie będzie. I tu musimy patrzeć realnie. Od przyznania środków do znalezienia dodatkowych środków finansowych w budżecie będzie trochę czasu. Za chwilę ruszy sezon ligowy, więc no nie będziemy mogli tego robić w trakcie sezonu, więc takim realnym terminem jest zakończenie sezonu hokejowego w przyszłym roku do rozpoczęcia nowego sezonu, więc sądzę, że kwiecień dwa tysiące dwudziesty szósty do sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego.
A jaka kwota, bo rozumiem, że jeśli był konkurs, to wiadomo, o jakie środki miasto wystąpiło i jaki udział własny, czyli o jakim budżecie tego remontu, modernizacji rozmawiamy.
My tu rozmawiamy o bardzo dużej modernizacji, bo rozmawiamy tu o modernizacji już takiej, która pozwoli, żeby ten obiekt funkcjonował przez kolejne kilkanaście lat, więc chcemy, żeby ta modernizacja była na wysokim poziomie i dzisiejsze problemy, które są, były zaspokojone. Mówimy tutaj o inwestycji w kwocie całości ośmiu milionów złotych, o środki, które wystąpiliśmy, jest to trzy miliony złotych.
Okej, bo tam chodzi o wymianę maszynowni, o wymianę oświetlenia, o instalację fotowoltaiczną.
O taflę, o taflę, która dzisiaj jakby też ma pięćdziesiąt osiem metrów, a powinna mieć sześćdziesiąt, więc też zwiększenie, zwiększenie tej tafli, z rozszerzenie band, więc no można powiedzieć, patrzymy całościowo.
Tak.
Fotowoltaika, więc też patrzymy pod kątem utrzymania w późniejszym okresie tego lodowiska, więc naprawdę przygotowaliśmy się do tego bardzo profesjonalnie i po, mam nadzieję, uzyskaniu pozytywnej rekomendacji Ministerstwa Sportu będziemy mogli rozpocząć pracę nad znalezieniem środków w budżecie miasta i przystąpić do modernizacji obiektu.
Chyba tyle. Dziękujemy bardzo.
Super.